Dzień dobry, w tym roku chcemy yy, przemaszerować na czarno. Chcemy uczcić e, śmierć naszych bliskich, naszych dzieci, e, naszych znajomych chorych dorosłych na mukowiscydozę. Straszną chorobę, śmiertelną niestety chorobę i powodującą to, że, że nie ma szans na długie życie. Chcemy zwrócić uwagę, że nasze marzenia są bardzo bliskie spełnienia. To znaczy lek, który może to życie wydłużyć, który może spowodować, że to życie będzie lepszej jakości, który może zmienić wręcz mukowiscydozę z choroby śmiertelnej na chorobę przewlekłą. Ten lek już jest.
Czy są chorzy, którzy już w innych krajach dostali takie leki i czy ta terapia okazała się skuteczna?
Nie tylko badania kliniczne przed wprowadzeniem leku, ale już przyjmowane od ponad roku przez chorych na świecie, w Stanach Zjednoczonych, w krajach Unii Europejskiej, przyjmowane leki potwierdziły niesamowitą skuteczność. No i przede wszystkim każdy chory wraca do normalnego życia, wraca do szkoły, na studia, do pracy, wraca do swojej rodziny i może normalnie, normalnie żyć w społeczeństwie. Te leki pokazały, że naprawdę to normalne życie jest możliwe.
Rozumiem, że jest to już dostępne, dopuszczone, natomiast brakuje tylko woli władz, jeżeli chodzi o refundację tych leków.
Dokładnie tak. Są chorzy w Polsce, którzy nawet zebrali jakąś część kwoty po to, żeby móc kupić komercyjnie ten lek i przyjmować. Od nich też mamy relacje spektakularnych wyników. No i rzeczywiście jest to kwestia wynegocjowania przez ministra zdrowia z producentem odpowiedniej ceny i refundacji tych leków.
Tak, czyli bardzo, bardzo prosimy, żebyśmy w jednej nitce jezdni się zmieścili, dobra? No, ponieważ ten marsz jest pod hasłem Chcemy żyć. I chciałbym, żeby to hasło wybrzmiało, gdy będziemy szli, żebyśmy wszyscy razem to hasło krzyczeli, żeby nas usłyszeli po pierwsze ludzie na ulicy, żeby nas usłyszeli w ministerstwie, więc zróbmy. Rodziny poświęcają nawet tysiąc pięćset godzin rocznie na rehabilitację. Robią wszystko, aby ich dzieci dotrwały do wielkiego przełomu.
Mukowiscydoza powoduje gęsty śluz w organizmie. Chorzy toną od środka. To jest niewidoczna choroba, która pomału wykańcza wszystkie organy. Od wielu lat na świecie są dostępne leki przyczynowe. Tylko nie u nas. Nasi chorzy muszą sprzedawać wszystko, co mają. Żebrać w internecie. W ostateczności wyjeżdżać za granicę i tam szukać pomocy. Nie może tak być! Tak dla refundacji! Tak dla refundacji! Tak dla refundacji! Chcemy żyć! Chcemy żyć! Chcemy żyć!
W tym roku demonstracja dotyczy przede wszystkim leków przyczynowych, które są w Polsce dostępne, natomiast nie ma na nie refundacji. Oznacza to, że dla większości chorych, praktycznie dla wszystkich, te leki są w zasadzie niedostępne.
Chcemy żyć godnie i długo i w Polsce. Nie chcemy wyjeżdżać za granicę. Chcemy żyć w naszej ojczyźnie. A ta ojczyzna teraz nie gwarantuje nam najlepszego dostępnego leczenia. Dlatego tak dla refundacji! Tak dla refundacji! Przyszłość tych noworodków, których widzicie na planszach. Na planszach widzicie też, też tych, którzy odeszli. Niestety nie doczekali tego wielkiego przełomu w medycynie. Wreszcie mamy lek na mukowiscydozę. Na świecie ten lek jest refundowany. Niestety nie w Polsce. Dlatego idziemy do ministra zdrowia, aby przekazać nasze żądanie. Tak dla refundacji! Tak dla refundacji!
W innych przewlekłych chorobach państwo bardzo często refunduje w stu procentach leczenie, czy to jest leczenie nowotworów, czy innych chorób przewlekłych. Natomiast w przypadku mukowiscydozy Nawet przy leczeniu tradycyjnym, nawet nie lekami przyczynowymi, rodzice muszą na te leki praktycznie żebrać. Część leków jest nierefundowanych, tak więc koszty, jakie ponoszą rodzice w związku z leczeniem swoich chorych, są przeogromne. Przez to, że mukowiscydoza jest chorobą rzadką, sprawa jest marginalizowana i niedostrzegana przez społeczeństwo. Stąd ta manifestacja, ta demonstracja, aby zwrócić uwagę na ten problem. Dlaczego chorzy na nowotwory dostają refundację swoich leków, a osoby chore na mukowiscydozę nie? Dlaczego nie refunduje się leków przyczynowych, które umożliwiłyby normalne życie ludziom? Obecnie dostępne leki łagodzą tylko pewne objawy, natomiast nie leczą choroby. Pojawiły się nowe leki, leki przyczynowe, które są refundowane nawet w biedniejszych krajach niż Polska. A mimo to w Polsce nie widać nadziei na to, aby Ministerstwo Zdrowia zaczęło refundować e, tego typu leki. Biorąc te leki, mogliby normalnie żyć. A tak mają orzeczenie o niepełnosprawności, do końca życia są skazani na leczenie, wielogodzinne drenaże, zabiegi i rehabilitację.
W Polsce jest około dwóch tysięcy chorych na mukowiscydozę. Większość z nich nie dożyje pełnoletności. Będą umierali w ciszy, będą cierpieli. Ich wydolność płuc pod koniec życia nie pozwala nawet im iść samodzielnie do toalety. Muszą być podłączeni cały czas do tlenu. Dlatego nie godzimy się na taką sytuację, kiedy za granicą trzysta czterysta kilometrów od, na, od nas są dostępne leki. Nie chcemy wyjeżdżać z Polski. Chcemy zostać w naszej ojczyźnie. Dlatego idziemy do ministra zdrowia. Nie chcemy żebrać! Nie chcemy żebrać! Nie chcemy żebrać! Nie chcemy żebrać! Chcemy żyć! Chcemy żyć! Panie prezydencie! Chcemy żyć! Chcemy żyć! Chcemy żyć! Chcemy żyć! Panie prezydencie! Obywatele muszą wyjeżdżać w poszukiwanie leków! Muszą opuszczać swoją ojczyznę! Proszę do tego nie dopuścić! Proszę nas wesprzeć! Panie prezydencie! Chcemy żyć! Mukowiscydoza to choroba genetyczna. Nawet milion obywateli polskich jest nosicielami wadliwego genu.
Manifestacja w tym roku wygląda zupełnie inaczej niż dwa lata temu. Dwa lata temu były tutaj tylko hasła, banery, hasła. Dziś są twarze osób chorych lub osób, które już zmarły na mukowiscydozę.
Nie chcemy wyjeżdżać! Nie chcemy żebrać o leki!
I powiem wam, że ten widok w ogóle zmienia Sposób postrzegania takiej demonstracji, nie?
Także refundacji!
Tutaj już nie ma haseł, tutaj są po prostu ludzie, osoby, które z powodu tej choroby cierpią. Na mnie ta demonstracja robi naprawdę mocne wrażenie.
Chcemy żyć!
To już nie są hasła, to są konkretne osoby, to są konkretni ludzie.
Chcemy takiego życia dla naszych bliskich. Dlatego dzisiaj wyszliśmy na ulicę Warszawy, wyszliśmy na czarno, aby uczcić pamięć tych, którzy odeszli, a także zawalczyć o przyszłość tych, którzy dopiero się narodzili. Dlatego idziemy do ministra zdrowia z petycją i będziemy chodzić, aż wreszcie leki przyczynowe Kaftrio, symkevi będą dostępne w Polsce. Co tydzień dwie rodziny dowiadują się o tej strasznej diagnozie. Chorzy w Polsce żyją o wiele krócej niż na Zachodzie. Panie ministrze zdrowia, daj nam szansę! Nie mamy czasu! Daj szansę naszym bliskim! Chcemy żyć! Chcemy żyć! Chcemy żyć! Chcemy żyć! Uwaga, uwaga! Już doszliśmy do ministra zdrowia. Za chwileczkę odczytamy petycję. Bardzo proszę tutaj, żebyśmy zmieścili się na tym placyku, na tym, w tej wnęce, żebyśmy mogli już przepuścić samochody. Teraz w rękach ministra jest nasze życie. Dlatego jeszcze raz tak, żeby nas tutaj wszyscy w gmachu ministerstwa usłyszeli. Szanowny panie ministrze zdrowia, dziś wyszliśmy na ulicę Warszawy. Jesteśmy ubrani na czarno, na znak żałoby po naszych bliskich, którzy zmarli z powodu mukowiscydozy. Wiele godzin codziennie poświęconych na walkę o oddech, te tysiące godzin poświęconych fizjoterapii, setki tysięcy tabletek, miesiące spędzone w szpitalach, ogromne dawki antybiotyków i kroplówek, żywienie dojelitowe, tlenoterapia, przeszczepy płuc i wątroby, determinacja i zaangażowanie rodziców, lekarzy, pielęgniarek, wszystko po to, by wytrwać w chorobie kolejne lata, by doczekać przełomu w leczeniu mukowiscydozy. Ten przełom w końcu nastąpił, a w wielu krajach są refundowane leki przyczynowe, które naprawiają wadliwe działanie genu C F T R. Wszyscy czekamy na kolejny krok, kolejną pozytywną decyzję osób decyzyjnych, która sprawi, Że dostęp do, do tych zmniejszających postać choroby leków będą miały setki naszych bliskich. W imieniu naszych najbliższych, naszych chorych dzieci, nas samych, zwracamy się z apelem do mi- pana ministra, aby podejmując decyzje, które zmieniają ludzkie życie, wziął pan pod uwagę przede wszystkim skuteczność terapii, a nie jej cenę.
Pani tutaj przyszła?
Ja przyszłam dla mojego zmarłego ukochanego. To jest jego córeczka czteroletnia. Niestety trzydzieści siedem lat.
Cześć.
I niestety mukowiscydoza zabrała życie. Gdyby leki były wtedy dostępne, to on by normalnie wychowywał dziecko. Byśmy wzięli ślub, a tutaj kolejni młodzi chorzy przyjaciele umierają. To jest skandal w ogóle, jak się ludzi chory traktuje i rodziny. Musi być. Mus-, muszą być te leki, bo po prostu ludzie wyjeżdżają, a ci, co nie wyjadą, poumierają.
Takich manifestacji nie powinno w ogóle być. Powinno to być zapewnione od razu przez państwo dla dzieci chorych, żeby nie cierpiały.
Mam nadzieję, że głos został usłyszany, to najważniejsze. Było wzruszająco, było demotywująco, było żałobnie, ale też myślę, że było stanowczo i, i, i ten głos w ministerstwie został usłyszany.
Byłem na tej manifestacji dla syna, a także dla innych starszych chorych, którzy nie mogą czekać na to, żeby oddychać pełną piersią. Potrzebują leków już teraz.
Zebraliśmy się tutaj pod ministerstwem z petycją do, do ministra zdrowia o refundację tych leków. W wielu krajach Europy, takich jak Czechy, Słowacja, Niemcy, leki są refundowane. U nas nie, niestety nie. Także jestem dla swojej córki i dla wszystkich chorych na mukowiscydozę.
Dla kogo tu jesteś? Dla kogo tu jesteście?
No jak dla kogo? Dla Anetki, jej synka Alanka i dla męża Pawła.
Walczy z mukowiscydozą od zawsze, ale przy tym zawsze walczyła o innych. Teraz przyszedł czas, że my jako jej przyjaciele stanęliśmy, zwarliśmy szeregi i stanęliśmy, aby zawalczyć o nią. Staramy się z całych sił i mamy nadzieję, że ta walka nie tylko dla niej, ale dla wszystkich zakończy się wielkim sukcesem.
Jak to mówią, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie.
Anetki akurat tak, tak, tak. Pomagamy.
Chciałam powiedzieć jako osoba chorująca, że dosyć, aby młode osoby umierały, żeby dzieci umierały i żeby ich rodzice musieli się martwić o to, żebyśmy my mogli godnie żyć. Chcemy dorastać później starości. Chcemy chodzić do pracy jak normalni, zdrowi ludzie. Chcemy po prostu żyć, zakładać rodziny. Dosyć naprawdę tego, żeby trzynastoletnie dzieci umierały. W większości są moi znajomi. Znała mi osobiście. I naprawdę, topienie się we własnym śluzie to nie jest godna śmierć. To jest męczarnia, wielomiesięczna męczarnia. I dosyć tego, mamy szansę żyć normalnie. Chcemy mieć dostęp do leków przyczynowych, bo dzięki temu możemy po prostu funkcjonować jak każdy zdrowy człowiek. Zdaję sobie sprawę, że te leki są drogie, ale nas jest mało w Polsce. Musimy się dlatego wszyscy trzymać razem. Po prostu musimy walczyć o nasze godne życie, o każdy nasz kolejny dzień i o naszą przyszłość.